Który to?
Numer 77, nie no. Wojtolino, ale łoś. Bo nie było polskich znaków, nie? To dlatego Wojtolino jest. A tak to by był łoś. I mówcie, łoś. Dziękuję.
Weź się mogę
Pan zielony.
Ja mam na
Nie no, w prawą stronę, czy w lewą?
Sandra. Iwonek?
Muszu.
Muszu? Ja tak stoję, bo ja muszę wracać, tam wiecie, tawerna czeka. Wow! Abelia.
Dorotka 888, a 888 to tylko tak, żeby wiecie, nie?
Żeby było.
Panu, nie?
Ale możecie mówić do mnie normalnie Dorota, bo to jest moje imię.
Czy będziesz? A, słyszę!
No.
Dotarłam.
Ja jestem Babilon.
Patrzą się na
No, Matrix.
To.
Uśmiech.
Co jest? No zdjęcie, no, pstryk.
Nie jest zdjęcie, to jest film.
No nie!
No to wiadomo, kto to jest Matrix. Dalej.
Wychyl się i
Marszy.
Alus.
O!
Zygi.
Zygi Rozalski.
Bierzcie wszyscy, nie?
Ała!
Te kanapki.
Co?
Iwan, mów, że jesteś Iwan.
Mówię,
No jestem Iwan, przepraszam, że jestem Iwan.
A delfin jest?
Nitka Rysiu. Rybcia. Sidej.
Będę Rafał. Rafał.
Ja już zapomniałem. Bo teraz hasła teraz.
Kto, ej ty! Van Drafal jesteś? Ten?
Będę, no.
A ja nie pamiętam, jakie mam hasło.
Będę Rafał.
A to jesteś...
Moje zapamiętuje komputer.